Zaraz pojawią się ci mali, uśmiechnięci terroryści.
Dzień dobry, proszę pana. Cóż za dziś piękny dzień, nieprawdaż?
Prawdaż, prawdaż.
Ojej, jakże przykro się robi, kiedy się widzi, jak w ten piękny dzień jak dziś Marek spisuje do pana pracę domową od Tomka. O ten Marek od tego Tomka.
Super. Siadaj. O nie, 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 remont w szkole od 8 rano.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marysiu.
Przepraszam za spóźnienie.
Dlaczego się spóźniłaś?
Bo musiała wyżreć cały koks z kotłowni.
Wcale, że bo nie, Kuba.
Kuba, nie dokuczaj jej.
Jechałam autobusem i podciągałam się na drążku od kasownika i trochę mnie to wciągnęło.
Siadaj, Marysiu.
Bum szakalaka.
No to już jest szczyt.
Chciałbyś.
Proszę pana, a pan nie wpisał Marysi spóźnienia?
Wstawiłem.
A ja widziałem, że pan nie wstawił, pan nie otworzył dziennika i pan nie szukał maleńkiej krateczki, żeby wpisać tam maleńką literę S. Jeżeli pan tego nie zrobi, będę zmuszony zadzwonić do kuratorium.
Dobra, otwieram, znajduję, wstawiam. Zadowolony?
Wolałbym usatysfakcjonowany.
Weź się już, Kuba, zamknij, bo cię rzucę.
A jak ty mnie niby rzucisz, jak ja się z tobą nie spotykam?
W tablicę cię rzucę.
Taka jesteś odważna, to zobacz, co w takiej sytuacji robi prawdziwy mężczyzna. Proszę pana, Marysia mi dokucza.
Ja z wami nie dyskutuję. Piszcie temat lekcji. Kuba, wymoczyć gąbkę. Raz. Marysiu, co ty robisz?
Śpiewam sobie.
Skoro tak się wyrywasz, opowiedz nam może, co robiłaś wczoraj po lekcjach.
Klatę i biceps. Biorę już 50 na klatę.
O matko. Siadaj, Marysiu.
A ja, proszę pana, wczoraj po lekcjach pisałem z tatą donos.
Jaki znowu donos?
Na sąsiada, że ściąga nielegalnie filmy z internetu.
A skąd ty to, Kuba, wiesz?
Bo on sam ją mi na film pożycza.
Kuba, siadaj, nie denerwuj mnie już.
Ten samiec i mamy przestrachu drzwi. A może to wszystko się śni? Wracamy na parapecie, po kątach też zwykły kurz. A jeśli to przepadło już, ten głuchy leś, a nie skryty gdzieś. Wtedy dziwisz się, że tak kocham cię przytomnie, jakby zaraz świat miał się skończyć. Wtedy pytasz mnie, czemu rzucam się jak ogień wprost w ramiona twe, myślę sobie, nic nie może przecież wiecznie trwać, co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość też przyjdzie kiedyś nam zapłacić.
Witam Was na Radzie Pedagogicznej. Tradycyjnie jako pierwsza głos zabierze nasza kochana, wspaniała, cudowna pani dyrektor. Brawo.
Serdecznie witam wszystkich na Radzie Pedagogicznej. Wielu nauczycieli sądzi, że prowadzę tę szkołę twardą ręką. Oczywiście jest to nieprawda. Baczność! Sprawa pierwsza. Kolega od geografii postawił bardzo śmiałą tezę, iż w naszej szkole panuje zjawisko fali. Otóż sprawdziłam to i stwierdzam, że w naszej szkole fali nie ma. A zresztą ten kolega już u nas nie pracuje. Cieszycie się? Dziękuję, Grono, za poparcie. Sprawa druga. Wpłynęły do nas skargi od nauczycieli, że jest cenzura i nie ma wolności słowa. Otóż sprawdziłam to i stwierdzam, że w naszej szkole nie ma czegoś takiego jak cenzura i wolność słowa. Sprawa najważniejsza. Dostałam list od premiera w sprawie strajków. Może go przeczytam na głos. Drodzy nauczyciele, z poważaniem wasz premier.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okres burz twój.
Spróbujmy sobie wyobrazić, jak będą wyglądały kolejne lata w naszej szkole. Przenieśmy się na lekcję matematyki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pierwiastek trzeciego stopnia z 26 podzielić przez 40 razy 200 podzielić przez 35 razy 10 do potęgi dziesiątej.
Proszę pani, a może zaczniemy od czegoś prostszego? Ja chcę do mamy.
O nie.
Zerknijmy teraz na to, co dzieje się na lekcji biologii.
Synapsa jest to miejsce komunikacji błony komórkowej kończącej akson z błoną komórkową drugiej komórki nerwowej lub komórki efektora, np. mięśni lub gruczołów. Impuls nerwowy zostaje przeniesiony z jednej komórki na drugą przy udziale substancji o charakterze neuroprzekaźnika. Jakieś pytania?
Dlaczego trawa jest zielona? Skąd się biorą dzieci? Dlaczego Biedronka jest mała? Dlaczego ma kropki?
A proszę pani, ja mogę siku? Nie mówi się siku, tylko do toalety.
To mogę do toalety siku? Czy Brukselka jest z Brukseli?
Dlaczego ksiądz chodzi w sukience?
Czy możemy się w końcu nauczyć czegoś, co nam się przyda w życiu?
Moja droga, jeżeli nauczycie się przynajmniej tego, to będzie to cud w edukacji.
Przenieśmy się na lekcję informatyki.
Dzieci, jak obejrzeć najnowszy sezon Gry o Tron?
Ściągnąć z internetu.
To na nich wczoraj pisaliśmy donos! Kuba!
Jak widać, nauczyciele niezbyt radzili sobie z nową sytuacją w szkole. Ale po wielu torturach udało im się znaleźć wspólny język z tymi małymi terrorystami. Najlepiej stwierdzić to w lekcji informatyki.
Dzieci, co robimy, aby naprawić komputer?
Kopiemy w niego i wrzucamy klawiaturę z 1,5 metra.
Brawo, brawo.
Kiedy jestem sam, przyjaciele są daleko, daleko ode mnie, ode mnie. Gdy mam wreszcie czas dla siebie, kiedy sobie wspominam dawne, dobre czasy, czuję się jakoś dziwnie. Dzisiaj noc jest czarniejsza. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Przenieśmy się teraz na Szkoleniową Radę Pedagogiczną. Od następnego roku szkolnego nic nie będzie tak jak kiedyś, przynajmniej tak myślimy. Znając nasze poczucie humoru i nieograniczoną wyobraźnię, co tu dużo mówić, zapraszamy do oglądania.
Witam wszystkich nauczycieli bardzo serdecznie na Szkoleniowej Radzie Pedagogicznej. Dziś zajmiemy się najważniejszymi przygotowaniami do przyjęcia nowych uczniów. Zacznijmy więc. Każdy ma swoje dziecko? Super. Pieluchy po prawo, kaszki po lewo. Jakieś pytania? Super, zacznijmy więc.
Ale pani dyrektor.
Baczność! Nie mówcie nic, bo grzebię teraz.
Marysiu, a co jadłaś dziś na śniadanko?
Białko i sterydy.
Mam. Tu chyba się wkładało nogi, tu się zapinało. Proszę o prezentację.
Złożę na was donos!
Jeszcze zobaczymy. W tablicę cię rzucę.
W każdym razie sprawdziłam to i stwierdzam, że przechodzimy do kolejnych działań. Baczność! Przypomnijmy sobie, jak karmić dziecko. Bierzemy słoiczek i karmimy małego terrorystę. Krysiu, proszę zademonstrować, co robimy po nakarmieniu. Sprawdziłam to i stwierdzam, że nasza szkoła jest gotowa do przyjęcia nowych uczniów.
Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Zamiast na akademię w Dniu Nauczyciela poszliśmy dziś do parku, gdzie jest karuzela. To święto naszej pani, więc 100 lat śpiewamy. 100 lat, 100 lat, śmiejemy się wesoło, pod niebem fruwamy. Karuzela, karuzela, kto nie fruwał, niech żałuje. Kto poleci, zamknie oczy, przez chwilę się ptakiem czuje.
Jak widać, nasi nauczyciele są już przygotowani na wszystko, nawet na najgorsze. Mamy nadzieję, że kolejne lata nauki w naszej szkole będą dla Państwa tak kolorowe jak dotychczas.
Naszym drogim nauczycielom życzymy zadowolenia z własnej pracy.
Uznania.
Należnego im szacunku. Wdzięczności od uczniów. Oraz pomimo nowych reform edukacyjnych
Więcej optymizmu.